Gratuluję zespołowi ze Skierniewic. Myślę, że z tego, co słyszałem, jest to historyczny moment, tak? Dobrze pamiętam, więc serdeczne gratulacje, dobra robota. Myślę, że publiczność, która dzisiaj przybyła, może się cieszyć i mimo, że jest środa, późnym wieczorem będzie miała wiele, wiele radości. Jeśli chodzi o nas, co tutaj dużo powiedzieć, nie zagraliśmy na swoim poziomie. Nie był to mecz taki, jakbyśmy chcieli pod kątem intensywności, pod kątem stworzonych sytuacji. Co za tym idzie, paru zawodników po prostu dzisiaj, którzy dostali szansę, miało, miało okazję ją wykorzystać. Są oczywiście zawodnicy, którzy, którzy nie zagrali źle, natomiast liczę u niektórych zawodników na zdecydowanie większą odpowiedzialność, na zdecydowanie większe wzięcie na swoje barki gry ofensywnej, kiedy kluczowi zawodnicy nie są na boisku. To też był po części taki test, więc ten test nie został w wielu przypadkach zdany. Natomiast, natomiast myślę, że dla nas, dla nas to jest sroga lekcja, sroga nauczka przed meczami, które mamy przed sobą ligowymi, bo utrzymanie w Ekstraklasie Motoru Lublin jest to, jest to cel nadrzędny na ten sezon i, ci, i jed-, ubolewam nad tą porażką, bo oczywiście chcieliśmy przejść dalej, ale takie, takie mecze jak ten pokaz-, pokazują, e, na co i na kogo można liczyć w tych decydujących momentach i parę takich odpowiedzi dzisiaj dostaliśmy. Dziękuję.
Szanowni Państwo, jak są pytania, to jest ten moment, żeby zadać trenerowi.
Tomasz Pluta, to trenerze zapytam o to, czy właśnie nie zabrakło może e, większego opanowania właśnie tego doświadczenia, o czym trener e, wspomniał, że troszeczkę, mimo że w drugiej połowie dominowaliście, to daliście się potem Unii wciągnąć w, w ich grę.
Właśnie uważam, że było za dużo opanowania, bo my próbowaliśmy być opanowani, trzymać piłkę. W drugiej połowie to my przeważaliśmy pod kątem posiadania, ale nie kreowaliśmy aż takich czystych sytuacji. Jest oczywiście bramka Lubereckiego, sam na sam Żaka Ndiaye i strzał w końcówce Bartka Wolskiego z głowy, bodajże zablokowany. Natomiast jest to zdecydowanie za mało na naszą grę ofensywną, gdzie z drużynami z Ekstraklasy potrafimy, potrafimy wejść na bardzo wysokie obroty i atakować i, i tworzyć raz za razem sytuacje, choćby w ostatnim meczu ze Śląskiem Wrocław, czy nawet wcześniej z Jagiellonią Białystok w pewnym momencie. I tutaj z całym szacunkiem dla zespołu ze Skierniewic, który, który był dobrze przygotowany, dobrze bronił, ale też z, z takim przeciwnikiem jak Unia, wchodząc na normalne obroty, musimy kreować te sytuacje i I, i, i tego nie robiliśmy, ale to się wiąże nie tylko z planem na mecz, nie tylko z odpowiedzialnością, e, e, która, która jest przed meczem na odprawach, ale też e, z odpowie- odpowiedzialnością moją w trakcie meczu, ale przede wszystkim piłkarzy, którzy muszą, muszą dać sygnały, bo wielu z nich, wielu z nich dzisiaj robiło szumu, było widocznych, ale ostatecznie liczy się to, jaki jest konkret i ja potrzebuję ludzi konkretnych w momencie, kiedy zawodnicy podstawowego składu będą pauzowali za kartki, będą mieli jakieś urazy i takie mecze też są potrzebne na danie odpowiedzi. Eee, I bardzo, bardzo jestem zdenerwowany, że są to negatywne odpowiedzi, bo po to trenujemy, po to tworzymy kadrę, żeby te odpowiedzi były e, pozytywne i żebyśmy mogli napędzać się. I na pewno, na pewno to jest kamyczek do ogródka wynik dzisiejszego spotkania e, dla nas jako zespołu, ale też dla niektórych, niektórych zawodników.
To właśnie czego zabrakło, żeby stworzyć więcej tych sytuacji od tego dwudziestego metra od bramki rywala, bo wspomniał trener, że było ich zdecydowanie za mało.
Za mało ruchów tworzy, było wbiegnięć za linię obrony. Proszę zauważyć, że każda sytuacja motoru, która się pojawiła, brała się z tego, że boczny obrońca albo zawodnik na pozycji numer osiem e, wcinał się w momencie, gdy skrzydłowy miał piłkę. I w, z początku pierwszej połowy, kiedy tworzyliśmy dwie sytuacje, bramka Lubereckiego, sytuacja Żaka, gdzie, gdzie poszedł za plecy, wszystkie, wszystkie te akcje były wynikiem tego, że zmieniliśmy stronę, weszliśmy za linię obrony, ale byliśmy w tym incydentalni, nie byliśmy w tym powtarzalni.
No to zapytam na koniec o, o plany na te najbliższe dni, bo jak wiemy, w sobotę gracie w Poznaniu. E, od razu o Filipa Lubereckiego, który pod koniec zmagał się z urazem i też został przesunięty wyżej, a pracował za niego w defensywie Michał Król.
A propos Lubera, no to jutro będziemy mądrzejsi. Teraz na gorąco nie chcę o tym mówić, bo po prostu nie wiem. A o plan na najbliższe dni, no co, mamy czwartek, piątek i w sobotę gramy. Kończymy ten okres grania co trzy dni i nie ma nic lepszego niż odkuć się na zespole, który ma sześć zwycięstw z rzędu w lidze i jest niepokonany na własnym stadionie, o ile dobrze pamiętam, bo jedyna porażka Lecha to jest porażka z Widzewem Łódź na, na wyjeździe w tym, w tym sezonie, więc dobrze, że będzie czas na szybką rehabilitację. <clears throat> A myślę, że ten zespół zdaje sobie sprawę, co się dzisiaj stało i nie przyzwyczaił swoich kibiców i, swoje, i społeczność motorową do, do takich rzeczy, więc to jest, to jest dla nas wszystkich duża, duża nauczka i lekcja, z której trzeba wyciągnąć wnioski.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
To ja zapytam jeszcze przewrotnie o zawodników Unii. Czy, którzy, czy, czy trener, kiedy obserwował mecz, zwrócił uwagę na któregoś zawodnika Unii, który się wyróżniał w dzisiejszym meczu, zapamiętał coś takiego?
Nigdy nie idę w kierunku indywidualnych wyróżnień ani, ani negatywów. Na pewno tutaj, jeśli chodzi o drużynowość, to jest, to jest bardzo ważna rzecz i bardzo Bardzo mocny jakby argument, dzięki któremu Unia może robić kolejne wyniki, bo indywidualności w piłce są potrzebne, ale najważniejsze jest to, aby, aby cały zespół patrzył tak samo na, na piłkę, na mecz i tutaj w tym zespole na pewno jest to widoczne, też w poprzednich meczach, które, które analizowaliśmy. Zespół Unii na pewno powinien kontynuować to, co zaprezentował dzisiaj i nie patrzeć na to, z kim gra w lidze lub z kim się mierzy przeciwko w, w Pucharze Polski, bo jeżeli to utrzyma, myślę, że będziecie się cieszyć tutaj wszyscy na koniec sezonu.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to dziękuję za udział w konferencji prasowej. Trenerze, życzymy powodzenia w Poznaniu. No i do zobaczenia za chwilkę, bo zaraz trener Kamil Socha.
Dziękuję bardzo, dobranoc.
Dobranoc. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Powodzenia.
Jeszcze raz trenerze gratulacje, wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Dobranoc Państwu jeszcze.
Proszę bardzo, trenerze. Zwycięski, uśmiechnięty Kamil Socha. Jak najbardziej zasłużone, drodzy Państwo. Trenerze, podsumow- podsumować poproszę to, to spotkanie, ten mecz, to historyczne wydarzenie dzisiaj w Skierniewicach.
No tak jak się spodziewaliśmy, no, było to bardzo ciężkie spotkanie dla nas i tak naprawdę te brawa to należą się całemu zespołowi, tej całej dwudziestce, która dzień w dzień na treningach wylewa litry potu, która przychodzi po pracy yy, i daje z siebie, daje z siebie wszystko, a potem przychodzi weekend, w którym trzeba dać jeszcze więcej i, i ona to daje. I to jest, to jest ogromny szacunek, bo rozmawiałem sobie właśnie przed meczem z trenerem Motoru i no to jakie oni mają warunki do, do pracy, to jest no marzenie, marze, marzenie każdego trenera, tak? I to jest, to jest fantastyczne, co oczywiście <clears throat> nie znaczy, że, że jedna, jedna, jedno nasze zwycięstwo w takiej sytuacji pokazuje, że, że nie trzeba takich, takich rzeczy, żeby, żeby robić wyniki. No nie trzeba, żeby, żeby się rozwijać, żeby, żeby iść do przodu, to, to potrzebne są po kolei różne dodatkowe, dodatkowe rzeczy i ja dlatego przed tym spotkaniem byłem pełen obaw, bo nie, nie ukrywam tego, bo uważam, że Motor jest jedną z najlepiej zorganizowanych zespołów w polskiej lidze w tej chwili. Ma przede wszystkim drużynę, to jest, to jest ważne i, i tak jak tutaj przed chwilą trener też wspominał, że nie indywidualności, a właśnie drużyna tworzy wynik. Te indywidualności oczywiście pomagają i one są, są potrzebne, ale, ale tak naprawdę sama indywidualność nic nie zrobi bez, bez poparcia pozostałych zawodników, więc, więc tu się, to się przede wszystkim liczy. I my rzeczywiście dzisiaj Tą determinacją wyszarpaliśmy to zwycięstwo, bo nie ma co ukrywać, że Motor był piłkarsko dużo lepszym zespołem i, i to było widać. Natomiast my poprzez swoją determinację, ale również i, i umiejętności chłopaków potrafiliśmy zneutralizować pewne atuty Motoru. Nie lubimy tak grać, jak graliśmy momentami, gdzie zostaliśmy mocno zepchnięci do defensywy, bo my nawet nie skupiamy się na tym. My w lidze chcemy grać, chcemy grać wysoko, natomiast no Motor dzięki temu, że, że tworzy znakomitą jakość piłkarską, no to nas zepchnął i, i długo rozgrywał tą piłkę. Natomiast fajnie, że, że chłopaki potrafili zareagować odpowiednio i tych sytuacji groźnych Motor za dużo nie stworzył i to jest dla nas, to jest dla nas na pewno bardzo ważne. Także yy, gdzieś tam też pokazuje, że, że jesteśmy w stanie grać z dużo lepszym rywalem. Yy, no, dzięki tej determinacji i dzięki temu, temu zespołowemu zacięciu potrafimy, potrafimy zrobić taką niespodziankę właściwie. Myślę, że, że nawet ocieramy się o sensację w tym momencie. Także jesteśmy na pewno bardzo szczęśliwi z tego powodu, ale no przed nami mecz, mecze ligowe, także tutaj my też mamy swój jasny cel, tak jak Motor ma przede wszystkim za zadanie się utrzymać, my mamy cel jeden, chcemy, chcemy awansować, tak? Tu jest, to jest też dla nas niezmiernie ważne. Chyba jesteśmy z tego co wiem jedynymi, jedynym zespołem, który, który tak jasno deklaruje, deklaruje chęć tego awansu. Tak? Wszyscy mówią, że chcą wygrywać mecze, każdy następny mecz, a my mówimy, że my chcemy wygrywać każdy następny mecz po to, żeby awansować, bo jeśli chcesz wygrać każdy następny mecz, no to znaczy, że chcesz awansować. Dla mnie to jest tak. Ja nie lubię, nie lubię czegoś takiego jak owijanie tak w bawełnę, bo to jest po prostu moim zdaniem zabezpieczanie się przed ewentualną porażką. My się tego nie boimy, chcemy, chcemy walczyć i, i, i tyle. I, i idziemy prosto po swoje. Ten zespół pokazał to. W szatni powiedziałem, że zespół Motoru ma na autokarze napisane niezniszczalni. My możemy napisać sobie niepokonani na tym stadionie.
I jak do tej pory.
Są jakieś pytania? Proszę bardzo.
Bartosz Myślowek, T V P Sport. Rozmawialiśmy przed meczem. Czy to jest najpiękniejszy dzień w Pana trenerskiej karierze?
Hmm. Ciężko mi powiedzieć. No, na pewno, na pewno jeden, jeden z, jeden z tych, tak, na pewno, tak. Nie pamiętam, w której, w której części pucharu grałem prowadząc Pogoń Siedlce, nie wiem, czy to nie była jedna szesnasta i wtedy wygraliśmy z Podbeskidziem, które szło pewnie do, do, na awans do Ekstraklasy i to też było fajne. Eee, no, parę, fajn, parę takich fajnych yy, momentów w mojej przygodzie trenerskiej było, także to, to na pewno należy do jednego z, z tych, pierwsza trójka na sto procent, tak? Natomiast, natomiast tak, przepraszam, jeszcze tylko dokończę jedną rzecz, że e, dla mnie spełnieniem będzie awans.
Ten sukces ma tyle smak, że urwali dwa drużyna z Ekstraklasy, z drużyną z trzeciej ligi, z zawodnikami, którzy tak naprawdę łączą też pracę z grą w piłkę, więc to jest chyba ta, ta skala tej niesamowitości tego, tego, tego awansu, jeszcze wyszarpanego w rzutach karnych.
No nie, no to jest, to jest oczywiście, że tak, to jest coś niesamowitego i bo to nie, nie tylko chłopaki pracują, ale część z nich się tak samo, spora część się uczy, więc też mają, mają swoje obowiązki, część pomaga gdzieś tutaj przy akademii nam, a, a ja sam się zastanawiam w tej chwili, czy czasami nie zadzwonić do dyrektora szkoły i nie poprosić go o zwolnienie z jutrzejszego dnia.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
To ja jeszcze zapytam tylko o mecz, który trwał sto dwadzieścia minut. Czy miał trener gdzieś chociaż taki cień wątpliwości, że możecie jednak nie wygrać no, z ekstraklasową drużyną, tak?
Nie, no miałem taki moment, kiedy kończyła się druga część dogrywki. Podszedłem do ławki i kazałem sztabowi już ułożyć listę zawodników, którzy będą, listę ośmiu zawodników, którzy będą w kolejności strzelać, znaczy strzelać karne, tak. Później wybrałem, kto będzie strzelał pierwszy, kto będzie ostatni. Tutaj zdradzę tajemnicę, wyłamał się z tego Kamil Sabiło i nie wiem, czy mu kary czasami nie wlepić. <laughs> Bo miał strzelać trzeci, ja strzelał ostatni. Eee, Ale czasami ja po prostu daję, pozwalam, po, po, pozwalam podjąć takie decyzje zawodnikom, bo to jest też, też ważne, to oni się czują. Ja nie mogę im kazać strzelać na, na, na siłę, bo, bo w tym momencie jeśli on ma, on już ma łatwe usprawiedliwienie. Jak nie strzeli, powie, no, no trenerze, ja nie chciałem. Okej. Okay. Ale miałem taki moment właśnie pod koniec, pod koniec dogrywki, gdzie tak sobie myślałem, że mówię, kurde, jak skończy się remisem, to przecież my nie możemy tego przegrać w karnych. Taki heroizm nie może pójść na marne, tak? I, i gdzieś tam taki moment, moment był, kiedy te pierwsze trzy uderzenia były celne z jednej i z drugiej strony. No za każdym razem, kiedy podchodzili nasi zawodnicy, gdzieś tam miałem ten taki, e, taki lekki niepokój, a, a w momencie, kiedy Stasiek bronił, to tak momentami to się sam rzucałem na bok, to tak z przyzwyczajenia. <laughs> No, ale, ale dobrze się, dobrze się skończyło i no, będziemy się cieszyć teraz, bo to zasłużyliśmy na to.
Też tutaj nieprzypadkowo, bo trener był kiedyś bramkarzem doskonałym.
Nie, nie, to za duże słowo. Stałem na bramce.
Czy są jeszcze jakieś pytania, drodzy Państwo?
To jeszcze dopytam.
G K S Katowice. Też jak akurat rozmawialiśmy, jak pytałem o G K S Katowice w wywiadzie, pan powiedział, że nie, proszę nie pytać o G K S Katowice, najpierw musimy przejść Motor Lublin, co będzie arcytrudne.
Tak.
No i teraz G K S Katowice. Właściwie no, ten Puchar Polski pokazuje, że te drużyny z niższych lig bez problemu sobie mogą poradzić z presją i spokojnie pokonać te drużyny z wyższego szczebla rozgrywkowego. Unia jest kolejnym przypadkiem.
Znaczy, powiem tak, bez problemu to nie, bo tutaj też trzeba być, trzeba jasno sobie powiedzieć, że no, ja oglądałem też te mecze pucharowe, gdzie grały, gdzie drużyny z niższych lig robiły niespodzianki i to wcale tak łatwo też nie wyglądało, to tak samo jak i tutaj, no bo jakość piłkarska no, zawsze leży po, po, po drugiej stronie. Ja tutaj wiedziałem, że Motor nas nie zlekceważy i, i że będzie, będzie grał, że będzie to mecz bardzo intensywny. To, to wiedziałem i, i tego się obawiałem bardzo. I tak było, tak było. Nas to kosztuje bardzo dużo zdrowia i szczerze mówiąc, gdybym, tak mi się wydaje, że gdybym nie zrobił zmian w meczu ligowym wcześniej z Wartą Sieradz, to nie wiem, czy chłopaki by dzisiaj nie popadali. A jeszcze przed nami kolejny bardzo ciężki mecz z Bronią Radom, który no, musimy wygrać. Także no, no ale co do, co do G K S-u, ja, no nie mamy szczęścia w losowaniach, no nie ma co ukrywać. No G K S gra równie intensywnie, do tego ma bardzo wysokich zawodników, dobrze, bardzo dobrze grających głową i, i przy tych stałych fragmentach gry będą mieli no, na pewno dużą, dużą przewagę i już się zastanawiam, jak wykluczyć tutaj Jędrycha z tego, no ale nie wiem, czy to się uda, bo znam go i na pewno nie jest łatwy do, do, do zneutralizowania. I tu dzisiaj na przykład nie ukrywam, że yy, tak delikatnie poczułem nerwowość, jak zobaczyłem, że Wolski wchodzi w drugiej połowie, bo wiedziałem doskonale, jak ma znakomicie ułożoną nogę i baliśmy się bardzo jego dośrodkowań z rzutów rożnych i tam raz było rzeczywiście bardzo groźnie po, po, po jego uderzeniu, tam chyba piłka uderzyła w słupek, tak? Znaczy nie, nie jego, po jego dośrodkowaniu. Także, także no, znamy, znamy wartość poszczególnych zawodników i wiemy, że, że z, z Katowicami też nie będzie łatwo.
Ja mam podpowiedź, zagrajcie tak jak dzisiaj z Motorem Lublin. Ostatnio
Mecz, mecz meczowi nierówny i to niestety nie zawsze tak działa. Ale na pewno będziemy się, będziemy się starać, no bo co, no zrobiliśmy już, napisaliśmy już jedną historię, dlaczego, kto nam zabroni marzyć i napisać kolejną.
Jeszcze Radio Łódź.
Paweł Nowik, Radio Łódź. Tak trenerze, nawiązując tylko na sobotnie rozmowy z Robertem Otworem w Radiu, mówią, że paradoksalnie bliżej wam do europejskich pucharów, biorąc pod uwagę ilość meczów, niż do drugiej Ligi. To jak to właśnie będzie? Co będzie łatwiej osiągnąć?
<laughs> Nic nie będzie łatwe, nie ma, nie ma łatwych. Puchar to jest puchar, rządzi się swoimi prawami. My w tym momencie, ja, ja twardo stąpam po ziemi, bo e, przypomnę tylko jedną rzecz, e, chociaż może nie powinienem tutaj akurat gdzieś tam mącić wody e, kijem, ale, ale rok temu przegraliśmy z czwartoligową Stalą Brzeg cztery zero, więc, więc to jest po prostu puchar. No. Te niespodzianki będą się zdarzały i, i tutaj każdy zespół przyjeżdżający do, do no, jeśli ktoś wygrywa, powiem tak, jeśli ktoś wygrywa wojewódzki puchar, to znaczy, że coś potrafi. Nie wygrywa się tego od tak sobie. W każdym województwie jest, jest ciężko ten puchar zdobyć i dlatego nie można lekceważyć na pewno, na pewno nikogo. Będzie ciężko na pewno nam i awansować, i będzie ciężko przejść następną rundę. Porównywalne, myślę, to są wyczyny.
Już nie widzę pytań. To jeszcze raz wielkie gratulacje, trenerze.
Dziękuję bardzo.
Mecz do szesnastej Pucharu Polski z G K S-em Katowice odbędzie się pod koniec października. Szczegóły w komunikacie na stronie klubu Unia Skierniewice. My zapraszamy na mecz ligowy Unii Skierniewice w najbliższą sobotę o godzinie osiemnastej. Wszyscy na Unię. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo jeszcze raz.